Tylko tak jesteśmy.
Róża, dzisiaj takie buty musiałeś założyć? Jakie piękne buty. A to chyba Aleksa.
Widzę się.
Widzisz mnie?
Tak.
To chyba raczej niemożliwe. No okej. Dobra, pomagam ci. Tata świnka już jedzie. I mama świnka też jedzie i tam Peppa i George. Tata świnka, co zrobiłeś w rączkę?
Nie było prądu i musiałem przeskoczyć przez płot, żeby otworzyć bramę. I się skaleczyłem. Chodź, śpi.
Ale mam zapięte pasy.
No musisz mieć, bo jedziemy szybkim BMW i...
I co?
Dojechaliśmy, tatuś?
Tak, dojechaliśmy.
Dojechaliśmy? Zadowolony?
Ja jestem cały czas zadowolony.
Jestem.
Ze mną jest gorzej. Mi dzisiaj ciśnienie jakoś mocno skakało. Dzieci dojechały? A ty już, Aleks, musisz się wypinać?
Tak. Tak.
Jak wygląda samochód po jeździe z dziećmi?
Pokaż z tyłu.
Wszędzie coś jest. Tylko tatuś, świnka ma czyściutko.
Porządek. Tatuś ma porządek.
Tutaj, a. Jak tam róża? I nasz hotel. Co to?
I jeszcze coś tam widziałem. Patrz, meduza. Meduza. Meduza.
To są rybki, misiu, a to jest
No mówię.
błazen.
To. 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 To co to jest?
No tu też są takie roślinki wodne, wiesz?
Przyjechała winda.
Ale masz czyste nogi.
Dalej pali sam
Tylko troszkę kochanie masz brudne. I nasz pokój.
Ajajaj.
Co, misiu?
Ajajaj.
Na basen?
Tak, już idziemy.
Szlafroczki.
No.
Ale super.
No.
Ale nogi musicie umyć najpierw. Chodź, zobaczymy, jaka jest toaleta.
A! No, a zobaczcie tak. Jaka Oliwie.
Pokaż. Mhm.
Taka.
Tata nam nie zostawił karty. Chodź, idziemy.
Juhu! Ja!
No i co teraz, Aleks?
Ni. Juhu!
Wyjście i pokaż jak jeszcze raz, jak wchodzisz do łóżeczka. Dalej. Ruzia! Mam cię zamknąć? Dobra, już zamykam.
Śpij mi, mamusiu.
Idziesz spać?
A co to jest?
Telefon, ale nie dzwoń. Do czego służy ten telefon?
Telefon. Tak.
No do dzwonienia.
Halo, halo? No.
I co mówi pani?
Zaraz, zaraz. Halo? Zaraz.
A policz do 10. 1.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6. Hej, no dalej. Umiesz. A po angielsku policzysz?
1, 5,
1, 2, 3.
4.
O. No razem się bawcie, uważaj na róże, uważaj. Uważaj, dobra, możesz wchodzić. <laughs> Rozpakowaliśmy się i teraz idziemy na basen.
Weź jej. Weź jej. Ali też buciki dołożymy, co?
Koniec.
Ej!
To niebieskie BMW nas prześladuje.
Ej! Tata!
Rózia, chodź.
Smakowało?
Bardzo dobre było. Trochę nerwów było. Prawie wszystko było potłuczone, ale daliśmy radę. No.
Bo to jest kola lizak.
I co, nie smakuje ci?
Smakuje kola lizaka.
Co zamówiłaś?
Dorsza z ziemniaczkami miały być pieczone, dostaliśmy gotowane niestety, ale my nie jesteśmy problemowi. A dzieci zjadły też dorsza z fryteczkami. Mam nadzieję, że się najadły. Nie będą już głodne. Palpitacji serca, nie? Można dostać naprawdę. Podziwiam ludzi, którzy mają więcej dzieci. Podziwiam. Aleksander, stój!
Jakie ładne spodnie masz na sobie. Co to za firma?
Moja.
Jak się nazywa?
<laughs> 11.
Podkreślają kształt tyłeczka.
Czy największa, jaką widziałam?
Ale co? Co największe, jakie widziałaś?
Banan. Dobrze mi ten spacerek zrobił. Cieszę się, że nie wzięliśmy taksówki i że nie zachowaliśmy się jak śmierdzące lenie, jak banany, że poszliśmy te 20 minut spacerkiem.
Jak banany.
Fajnie, no doceniliśmy się. Dzieci się też doceniły. Mam nadzieję, że będą spały.
Dzień dobry. Wyspałaś się?
Nie.
Wszystkiego najlepszego z okazji naszej piątej rocznicy ślubu. Piąta to jest drewniana. Idziemy na śniadanko.
Rozpędź się. Idziemy na obiadek teraz. Mamy taką ulubioną knajpę, tutaj jest, jak się nazywa, Kubiś?
Fiszka, fiszka.
Fiszka, fiszka. I idziemy, dzisiaj mamy rocznicę naszego ślubu i ją świętujemy. Jak ją świętujemy? Spacerem z dziećmi, czasem wspólnie spędzonym ze sobą, to jest najważniejsze, nie?
Tak.
A masz ładną koszulę.
Wiem, kupiłam ją mojemu mężowi.
Ktoś ci pozwolił ją zabrać?
Tak. Co moje, to i twoje. Zostaw, no tak ślicznie ma. Zostaw. Cześć! Jestem tata świnka. A ja mama świnka. Ue, ale super.
Co jesz?
Ogóra i szaszłyczka pysznego, bardzo dobry.
Takie rarytasy mamy, jak mamy nie ma. Ali głodny? Zaraz będzie jedzonko.
Ja wróciłam z masażu, a teraz Hubert idzie na masaż. Będzie się relaksował. Wyśpi się. Wskazane, nie?
Muszę.
Tato świnko.
Mhm. Dzień dobry. Jak się spało?
Źle.
Dlaczego?
Bo się nie wysypiam tutaj.
Ładnie wyglądasz.
Róża? Róża, jak robi dinozaur? <laughs>
Ła, ła, niam, niam, niam.
I George'a. A gdzie jest nasz nowy kuzyn? Tutaj jest kuzyn Maluszek.
Aleksander, pokaż, w co jesteś ubrany. Pokaż, w co jesteś ubrany. Co to jest?
BMW.
Mhm. Co, jak masz ten strój, to jesteś bardzo szybki, tak?
To.
Wow. Widzisz, mamę?
Jak się masz?
Jak się masz? Dobrze się mam. <laughs> I wracamy do domu.
Wracamy do domu,
Tak, jedziemy na chrzcinę.
ale będziemy długo u wuja Karola.
Tak, będziemy długo u wuja Karola.
Ja!
Cichutko, bo Różyczka śpi, kochanie.
Właśnie wróciliśmy do domu, byliśmy też w międzyczasie na chrzcinach, więc taka impreza rodzinna, zjedliśmy obiad i teraz przyjechaliśmy do domu. Rozpakowujemy się, robimy pranie i idziemy spać, bo jesteśmy zmęczeni. Także to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie jestem pewna, czy będę takie rzeczy nagrywała, bo to naprawdę wymaga dużego poświęcenia. Nie wiem, co powiedzieć już więcej. Nie mam już nic do powiedzenia. Ale mi plecy bolą, Hubert. Pomasujesz mnie?
Mhm.
O, jak mi plecy bolą. O Jezus.